Cześć, czołem, Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Kolejne piwo z Lidla, tym razem piwo zagraniczne e, i piwo w pewnym sensie zaskakujące, bo chyba e, na pewno po raz pierwszy w Lidlu, a kto wie, czy jakby nie po raz pierwszy w ramach takich rzutów e, dyskontowych w Polsce. Możliwe, że też. E, mamy piwo z Finlandii. E, mamy piwo z Finlandii i to nie jest jakiś tam, powiedzmy, fiński lager, e, tylko jest to piwo określone, mm, określone na puszce, na etykiecie e, jako Pacific Pale Ale. E, fiński browar Pyynikin, e, być może się to jakoś inaczej wymawia, ja języka fińskiego nie znam, także no wymawiam tak po prostu jak umiem e, i po prostu no, mówię to co, to, co widzę, czytam tak jak widzę. E, Pyynikin Brewing Company, e, Pacific Pale Ale. E, piwo niepasteryzowane i niefiltrowane w puszce. Na puszce mamy naklejoną etykietę, mm, czyli ten motyw, który już jakby w naszym krafcie się też em, rozprzestrzenił w jakiś sposób, bo dlatego, że tych puszek właśnie e, z naklejanymi mm, etykietami jest coraz więcej. E, Browar z Finlandii, e, piwo ponoć uwarzone specjalnie e, dla e, sieci Lidl. E, Sam browar pochodzi e, z miejscowości Tampere w Finlandii. Myślę, że miasto dosyć znane, ja przynajmniej słyszałem. E, Gdzieś mi się tam e, ta nazwa o uszy obiła. E, Co na temat tego piwa możemy przeczytać? Niepasteryzowane, niefiltrowane to wiemy. Nie ma informacji na temat ekstraktu, nie ma ich ani na puszce, ani w internecie się ich nie udało znaleźć. E, Jest zawartość alkoholu pięć i pół procent, więc możemy sobie gdzieś tam mniej więcej wycyrklować, jaki może być ten ekstrakt, e, w jakich tam może być granicach. Goryczka na poziomie czterdziestu dwóch I B U, to też jest informacja, która pochodzi z internetu. E, Nie mamy podanego pełnego składu na puszce, on jest taki ogólnikowy, ale w internecie się udało znaleźć. E, I na Untappdzie napisano, że e, goryczka, mówiłem, czterdzieści dwa I B U, słody Pale Ale, karmelowy sto i słód, który tutaj był określony jako Caramel Pale, czyli rozumiem, że jasny karmelowy po prostu. E, jeśli chodzi e, o chmiele, mamy Chinooka, Cascade, Galaxy i Motuekę, czyli mamy rzeczywiście gdzieś tutaj, em, akcenty pacyficzne w tym wszystkim, więc ta, ta nazwa Pacific Pale Ale, mm, nie jest od czapy. Mm, no i dobrze, to wiemy. Jeszcze kolor skali E B C dwadzieścia cztery. E, tak to, mm, tak to zostało, e, przedstawione na Untappdzie. Mówię, nie ma informacji na temat ekstraktu, co jest trochę dziwne, no ale tak po prostu jest. Wiemy, że ma pięć i pół procent alkoholu i czterdzieści dwa I B U.
To też jest jakaś wiedza. Data przydatności czwartego maja dwa tysiące dwudziestego roku. Piwo niepasteryzowane, niefiltrowane. Podkreślam, kosztowało sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest cena w Lidlu. Zetknąłem się z opiniami, że piwo jest niewarte swojej ceny. To jakby gdzieś tutaj takie głosy się pojawiły ze strony osób, które już kupiły i wypiły. W niektórych Lidlach ono już było nawet w ubiegłym tygodniu dostępne, z tego co słyszałem. U mnie się pojawiło wczoraj, czyli dzisiaj, w momencie kiedy nagrywam degustację, ale wczoraj, w sensie w poniedziałek, w momencie kiedy wy, kiedy wy jakby oglądacie premierę. No dobrze, Pyynikin Pacific Pale Ale. W sumie jest fajna ta etykieta, ładna, naprawdę ładna. Tak y, kojarzy się trochę kraftowo. Odruchowo <laughs> chciałem sięgać po otwieracz, ale przecież to puszka, więc nie ma potrzeby tego robić. Zobaczymy, jak się zachowa przy otwieraniu. No, grzeczne bardzo. Nic się nie dzieje niepokojącego. Mm, już tutaj mi się wydaje, tak po kolorze patrząc w puszce, że będzie dosyć ciemne. Co w aromacie z puszki? To mnie śmieszy zawsze. Takie kwiatowo-owocowe, powiem wam, jest. Gdybym to miał porównywać z aromatem, który był w Italian Pale Ale z Armacorda włoskiego, który swoją <laughs> drogą robił kooperację z Pintą, no to ten Italian Pale Ale w Lidlu, który był jakiś czas temu na kanale, to był po prostu żaden ten aromat. Natomiast tutaj no akcenty owocowo-kwiatowe są i są całkiem wyraźne. Zatem piwo trafia do szkła. Zobaczcie tę barwę. To jest w ogóle ciekawe. No faktycznie widać, że tutaj słody karmelowe wjechały na pełnej prędkości. Nie ma raczej co do tego wątpliwości. Zobaczcie. Piwo bursztynowe. Mm, no jest prawie idealnie klarowne. Niby jest niefiltrowane, ale jak się na nie patrzy, to wygląda, jakby było filtrowane. Eee, jest praktycznie idealnie klarowne. Nie widzę tutaj nawet minimalnego zamglenia. Mam wrażenie, że jakiś, może jakiś mikro, mikro, mikroskopijny osadzik się unosi, ale nie jestem pewien, czy w ogóle coś, coś takiego nawet jest. No jest klarowne, jest po prostu klarowne. Klarowne, bursztynowe, tak jak widać. Jeśli chodzi o pianę, piana niezbyt ładna, duże oczka, taka troszkę szamponowa. Myślę, że się tutaj zredukuje szybko. Raczej jest to nieuniknione, więc akurat piana tutaj nie jest na pewno mocnym punktem tego piwa. Co w aromacie ze szkła?
Czuć karmel. Czuć tę taką karmelową słodowość. Ona jest dość wyraźna, ale oprócz tego są nuty owocowo-kwiatowe, odchmielowe. I one są całkiem wyraźne tutaj. Aczkolwiek muszę powiedzieć, że one tutaj no, mocno muszą rywalizować z tą słodowością karmelową i to wręcz idzie w taką nutę troszkę, troszkę takich cukierków, takich cukierków karmelowo-owocowych, takich owocowych karmelków. Ogólnie aromat jest słodki, dlatego że mamy słodkie owoce i taką, taką nutę też słodką kwiatową i do tego mamy sporo takiej słodkiej karmelowej słodowości w tym aromacie. Nawet mam wrażenie, że jest trochę miodu i pytanie, czy to jest efekt tutaj tego miksu chmielowo-słodowego, czy rzeczywiście gdzieś jest troszkę miodowego utlenienia tutaj, chociaż teoretycznie puszka się mniej utlenia, także... A niektórzy nawet twierdzą, że wcale. Ale jest taka nuta, która mi trochę miód przypomina. No dobra, próbujemy. Pacific Pale Ale. Fiński browar Pyynikin. Piwo z Lidla. Wasze zdrowie. Kosztuje tyle samo, ile Italian Pale Ale z Armacorda, które było teoretycznie też obficie chmielone, bo tam chyba było sześć odmian chmielu wymienionych. No to tamto piwo w ogóle ten chmiel nie istniał. Natomiast tutaj on istnieje w aromacie i też istnieje w ustach, aczkolwiek samo piwo jest wodniste i to trzeba powiedzieć. Ta warstwa słodowa tutaj jest taka właśnie delikatnie karmelowa, ale ogólnie mamy wrażenie trochę takiej jednak pustki w tym piwie, jeśli chodzi o tę o tę bazę. Natomiast goryczka, muszę powiedzieć, że jest zaznaczona całkiem solidnie. I to jest rzeczywiście taka goryczka, która się trochę kojarzy z Galaxy. Ona jest dość charakterystyczna. Tutaj ona no, no, nie jest bardzo intensywna, tak? No, nominalnie tu mamy czterdzieści dwa I B U, ale jest naprawdę wyczuwalna. E, także gdybym to miał oceniać w kategoriach e, marketowego Pacific Pale Ale'a, który się pojawił w dyskoncie, e, no to naprawdę mm, pod tym kątem patrząc nie jest źle. Goryczka jest wyraźnie zaznaczona, jest konkretna, jest taka troszkę grejpfrutowa, troszkę albedowa.
W ustach też delikatny posmak taki kwiatowo-owocowy, czyli to właśnie co, co gdzieś tutaj wychodzi, wychodzi z tego chmielu. Jest słodowość wyczuwalna właśnie w postaci takiej karmelowej, lekko cukierkowej. Może nawet minimalnie gdzieś tam nuta melanoidynowa się pojawia w tym wszystkim, co oczywiście nie wszystkim też będzie pasować, no bo są osoby, które karmelu w apach ani w ipach absolutnie nie tolerują. Ja do takich osób nie należę, choć są piwa, w których ten karmel rzeczywiście potrafi mi przeszkadzać. Czy tak jest w tym przypadku? Raczej nie, dlatego że tak jak mówię, piwo jest dość pustawe jednak. Więc jeżeli się pojawia ten akcent karmelowy, to ja go traktuję w tym momencie jako wartość dodaną, czyli jakiś taki punkt zaczepienia, że jest o czym powiedzieć. Bo ogólnie jednak jest wrażenie trochę wodnistości, trochę pustki. A z drugiej strony to trochę powoduje, że ten chmiel jest wyraźnie wyczuwalny paradoksalnie i ta goryczka tutaj się naprawdę zaznacza całkiem wyraźnie, całkiem konkretnie. W aromacie ze szkła no jest też ten chmiel wyczuwalny, ale mam wrażenie, że w momencie jak się otworzyło puszkę, to jednak tam troszeczkę więcej się tych, tych lotnych związków aromatycznych skoncentrowało i było to nawet wyraźniejsze. Teraz bardziej czuć w aromacie słodowość, właśnie taką karmelową słodowość. Piwo jest nisko nagazowane. Spodziewałem się, że może być to nagazowanie dość wysokie, bo tu puszka, tu niepasteryzowane, różnie to bywa. A ja bym nawet powiedział, że to piwo jest takie w warstwie nagazowania płaskawe wręcz. Myślę, że nawet mogłoby być trochę wyższe. Nie zaszkodziłoby. Jeżeli ja mówię o tym, że mogłoby być trochę wyższe nagazowanie, to znaczy, że chyba ono rzeczywiście jest niskie. No i takie mam faktycznie odczucie, że ono jest niskie. Nie dramatycznie niskie, ale niskie. No i co z tym piwem? Eee, zgadzam się z tym, że sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za to piwo to jest za dużo. Eee, z drugiej strony w tej samej cenie mieliśmy w butelce zero trzydzieści trzy Italian Pale Ale, które było piwem dużo, dużo słabszym od tego. Eee, no więc to piwo jest jednak bardziej warte swojej ceny niż tamto piwo, które jakiś czas temu na kanale było, które pochodziło z Włoch. Więc pod tym kątem Pod tym kątem trzeba to zaliczyć na plus. No i dostajemy pół litra, a nie zero przecinek trzydzieści trzy. Gdyby to przeliczać na objętości, to na pewno to piwo jest bardziej opłacalne. Natomiast czy jest warte tej ceny? No moim zdaniem nie. Moim zdaniem nie. Pojawiają się kraftowe piwa w tej samej cenie albo nawet ciutkę tańsze w Lidlu z polskich browarów rzemieślniczych i one są często, gęsto zdecydowanie lepsze od tego piwa. Gdyby ono kosztowało, no nie wiem, cztery złote na przykład. Już nie mówię, że ma kosztować tyle, ile Steam Brew, bo wydaje mi się, że jednak to jest troszkę, troszkę inna półka, chociaż czy do końca jest to inna półka, nie wiem. Eee, ale powiedzmy, żeby kosztowało, nie wiem, trzy dziewięćdziesiąt dziewięć na przykład, albo tam cztery z malutkim hakiem, e, no to już by było trochę inaczej w odbiorze i już bym chyba nawet bardziej e, mógł tutaj chwalić to piwo. Natomiast za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć moim zdaniem na tle oferty Lidla i tego, co można w Lidlu dostać, no to nie opłaca się. Natomiast nie jest to piwo nieudane. Na zasadzie takiej, że, że nie wiem, że jest wadliwe, że jest, nie ma nic do zaoferowania. Coś tam ma do zaoferowania, coś się dzieje w warstwie chmielowej i w aromacie, i w sferze goryczki, co jest na plus. Jest, mówię, takie pustawe, trochę wodniste, jest karmelowe, nawet lekko melanoidynowe. No ale coś tu się jednak dzieje. Coś tu się jednak dzieje. Więc mówię, z jednej strony trochę drogo, <laughs> a z drugiej strony coś tam jednak się w tym piwie dzieje. Nie wiem, czy mogę je polecić jako ciekawostkę. Jako ciekawostkę mogę je polecić. Jeżeli chcecie spróbować, jak smakuje marketowy Pacific Pale Ale z Finlandii, kupowany w niemieckim markecie w Polsce, no to myślę, że, że patrząc pod tym kątem można to zrobić. Jeżeli ktoś nie ma innego pomysłu na wydanie tych sześciu złotych dziewięćdziesięciu dziewięciu groszy. Jeżeli już piliście Pacific Pale Ale z Pyynikina dostępny w Lidlu, podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach pod filmem. To tyle z mojej strony. Tomasz Migdałek, Birofile vlog o piwie. Pijcie dużo dobrego piwa. Wasze zdrowie. Cześć!